Witam w kolejnych ulubieńcach miesiąca. Dawno już nie było, postanowiłam nagrać. Będą to ulubieńcy kosmetyczni, zarówno pielęgnacyjni, jak i kolorówkowi. Chociaż w tym odcinku wzięłam więcej pielęgnacji. Częściej się pojawiła kolorówka, <laughs> ponieważ z kolorówką no co, co chwilę używam coś innego, mam tego faktycznie bardzo dużo, a jednak z pielęgnacją raczej jak już coś mi się spodoba, to spodoba, sprawdza i tak dalej, to wolę przy tym po prostu pozostać i owszem, pewne zmiany wprowadzam na poziomie różnych jakby <laughs> elementów pielęgnacji, ale pewnym rzeczom jestem po prostu bardzo wierna. Od czego zacznę? Może zacznę od tego, że <laughs> zebrałam sobie te rzeczy w koszyczku, już nie będę go podnosić, bo trochę tutaj mam <laughs> mało miejsca, tak się ulokowałam, że trochę to będzie kolidowało. Zacnę może od ulubieńców pielęgnacyjnych. Bardzo dobrze sprawdza mi się ten tonik. To jest tonik z Evree i to jest tonik hamamelisowy. Zmniejsza widoczność porów, redukuje niedoskonałości, przywraca równowagę do skóry z niedoskonałościami. Ja ogólnie mam cerę mieszaną, czyli normalną z przetłuszczającą się strefą T, chociaż tak naprawdę ta strefa T no, nie przetłuszcza się jakoś bardzo, a i też przeważnie odpowiednia pielęgnacja po prostu całkowicie to niweluje. To jest bardziej na takiej zasadzie, że gdybym nie używała takich kosmetyków, to może by było po prostu, wtedy by się świeciła. Bardziej chyba tak jednak. Natomiast jeżeli chodzi o ten tonik, jest na pewno bardzo łagodny, fajnie odświeża. Zapach ma taki, bym powiedziała, zielonej herbaty. Bardzo fajnie mi się sprawdza, chociaż tak naprawdę wydaje mi się, że on jest jedną ze składowych tych, tej mojej ostatnio ulubionej pielęgnacji. To nie jest tak, że on stanowi sukces, natomiast wszystko po prostu fajnie współgra. I to jest jedna rzecz, natomiast przed tym, czy to rano, czy to wieczorem, uwielbiam myć twarz tym żelem. To jest żel z Ava i to jest żel myjący do twarzy z naturalnym olejkiem pomarańczowym. Czyszcza, wygładza, odświeża. Powiem tak, na początku nie byłam zadowolona z tego produktu. Po pierwsze, zapach mi nie odpowiadał. Dla mnie on nie był naturalny, on był dosyć syntetyczny. Potem taka formuła, taka oleistość, chyba jednak bardziej wolę takie oczyszczające produkty do twarzy. Natomiast to, co muszę przyznać, no niesamowicie ją koi, normalizuje, super się sprawdza, jeżeli chodzi o oczyszczanie i równocześnie już taką po prostu wstępną pielęgnację. Ta skóra jest doskonale oczyszczona, ale nie jest przesuszona, nie jest ściągnięta i pomijając ten zapach, to jest to jeden z moich ulubionych produktów do mycia twarzy. Raczej do niego nie wrócę z tego względu, że ten zapach mnie trochę męczy, chociaż kto wie, jeżeli nie znajdę czegoś równie dobrego pod każdym względem, to pewnie pomimo zapachu jednak zakupię go ponownie. Zresztą widać, że ja już go używam długo, tu już jest w sumie większość ym, zużyta. Jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, nie wzięłam w sumie żelu aloesowego, to jest też produkt, który bardzo często używam i uwielbiam. Używam z Gorvity, chociaż jestem jednak bliższa, żeby sobie kupić jakiś inny, gdzie ma po prostu więcej aloesu. W ogóle jestem fanką kosmetyków z, z właśnie z aloesem. Więc tak to właśnie wygląda z takich moich ulubieńców, chociaż jeszcze tutaj pokażę jeden. To jest scrub do twarzy i to jest również aloe vera i z marchewką. Ja go kiedyś kupiłam w T K Maxie, bo to jest kosmetyk ogólnie niedostępny z tego co wiem w Polsce. Tak dziwnie trzymam, bo rzeczy są w większości w łazience trzymane i jak to ja, one są co chwilę ochlapane wodą, no nic. Fajnie pachnie. To jest taki zapach na pograniczu marchewki, trochę kokosa, trochę czegoś takiego tropikalnego, trochę ala olejek do opalania, ale taki, tak wszystko fajnie, nie, nie syntetycznie. Miłe jest uczucie tego właśnie aplikowania i, i trzymania na twarzy, się trzyma piętnaście minut, to zasycha i potem właśnie yy, się spłukuje. I to jest po prostu, yy, skóra potem jest idealnie taka właśnie wygładzona, oczyszczona, po prostu wszystko co ma robić, robię. Jestem bardzo zadowolona, dodatkowo jeszcze te właśnie doznania olfaktoryczne na plus, także ja jestem zdecydowanie zadowolona. Jeżeli chodzi tutaj jeszcze z pielęgnacji, yy, najczęściej używanym żelem yy, jest ostatnio ten z Planeta Organica Shower Gel. Kremowy, bardzo łagodny, kojący skórę, taki wręcz już ba-, balsamujący i do tego jeszcze fajny, ciekawy, nietuzinkowy zapach, taki bym powiedziała trochę mleczno-tropikalny. Ja ogólnie bardzo dużo <laughs> mam żeli, często kupuję różne, chociaż ym, mydła, y, mydła jako środek myjący ciało, mydła w kostce mam tu na myśli, to też jest coś, co bardzo lubię i w pewnych miesiącach jestem bardziej za takimi mydłami w kostce, akurat jeżeli chodzi o okres letni, jednak jest słońce i tak dalej, po prostu wydaje mi się, że skóra potrzebuje jeszcze takiej większej dozy tego takiego ukojenia, takiej właśnie mlecznej formuły, także wtedy faktycznie bardziej żele. Jeszcze tak z pielęgnacji, bo w sumie to bym też potraktowała jako pielęgnację. Nigdy nie pokazywałam chyba żadnego, chociaż nie wiem, może coś było, z dezodorantów. To jest ostatnio mój ulubieniec, Lady, Lady Speed Stick Gel. Zapach to jest Fresh and Essence. Ym, chyba tak, chociaż chyba, że, chyba, że to Feel Fresh Be Irresistible. No, mój angielski jest tragiczny. Yy, powiem tak.
Ja jestem za tym, <laughs> żeby przejść na dezodoranty bez aluminium. Niestety do tej pory, jak próbowałam różne, zawsze coś mi nie pasuje w tych dezodorantach, jeszcze nie znalazłam ideału. Natomiast jakiś czas temu kupiłam i właśnie po prostu zaczęłam ją używać ten dezodorant, jo, myślałam, że to kulka, tak, w sztyfcie, czyli ten sztyft. To co muszę przyznać, moim ogromnym problemem jeszcze dezodorantów jest to, że mi nie odpowiada zapach. I to nie chodzi tylko stricte ten początkowy, ale to, co po prostu jest po czasie, czyli w cudzysłowie taka baza dezodorantu. Yy, dlatego, że tak naprawdę jeżeli to ma kontakt z ubraniami, bo ma, to potem tak jakby ten zapach tej bazy, często takiej płaskiej, tandetnej, syntetycznej, waniliowo-syntetycznej, yy, pozostaje. I to mnie strasznie drażni, co po prostu jest okropne i większość dezodorantów mi dyskwalifikuje. Natomiast to, co muszę przyznać tutaj, ten zapach jest ok i ten zapach, jeżeli chodzi o dalsze funkcjonowanie, też nie, wy, nie wykazuje tej takiej tandetnej, nie wiem, waniliowo-płaskiej bazy, ponieważ większość dezodorantów, zwłaszcza tych sprayu, niestety nie wiem, co w tym jest, ale bazy, to co później zostaje, to jest taka płaska, tandetna, słodka, mdląca, no, tragiczna wanilia. Jeszcze jeżeli chodzi o pielęgnację, mój ostatni, ostatnimi czasy ulubieniec, jeżeli chodzi o pielęgnację okolicy oczu, to jest ten duet. To jest serum Super Lift Eye Roll-On z Clareny. On ma ten roll-on, jest taki chłodzący, fajnie napinający i do, na to daję, skoro jest to serum, a w sumie po serum się powinno dawać krem, daję ten z Alterry akurat aktualnie, to jest Mid Bio Olive Oil Hydro. Jakiś taki nawilżający. Zresztą ja kosmetyki z Alterry lubię, są tanie, często fajne składy. Yy, także taki właśnie duet. Yy, jestem zadowolona i na pewno z moją chęcią zużyję do końca, także polecam. Co tam dalej? W sumie jako pielęgnację też można dać. Ym, jest cały, no nie wiem jak go pokazać, bo mi się tu wybrudził, tu mi się połamał. No po prostu pokażę tak. To jest y, mój ulubiony pilnik do paznokci. Ja używam tylko szklane i tak naprawdę to jest mój ulubiony, to jest Skillis firma. Ja go zakupiłam ym, w drogerii Jaśmin. Po prostu niesamowicie, dokładnie, szybko, sprawnie wszystko piłuje, nie rozdwaja paznokci, nie niszczy ich, także jestem zadowolona. W ogóle a propos paznokci, być może nagram filmik o moich lakierach do paznokci, ale jakie wszystkie po prostu namierzę. A swoją drogą ostatnio tak dawno nie malowałam paznokci, zrobiła mi się trochę leń w tej kwestii. Yy, ale też kwestia taka, że ja mam przeważnie bardzo długie paznokcie i jak mi się, nie wiem, no, zdarza mi się, że mi się złamie, to potem już yy, uważam, że yy, Nie maluję, bo po prostu to by się za bardzo odznaczało. Wolę, żeby one się chwilę wyrównały i wtedy dopiero i tak, tak to w praktyce wychodzi. No nic. Jeszcze tak trochę na pograniczu pielęgnacji, ale bardziej już kolorówka. Yy, ostatnio ulubiony Bell Hypoallergenic yy, B B. On jest fajny, ponieważ dla mnie jest odpowiedni. I moja cera jest taka, że przeważnie ona jest w bardzo dobrej kondycji. Yy, nie narzekam, tak u mnie to bardziej jest coś takiego, że nie wiem, przed okresem coś tam mi wyskoczy, ale przeważnie nie mam problemu. Yy, nawet ten tonik, no on jest typowo do skóry z niedoskonałościami, ale ja ogólnie wzięłam bardziej na, nie wiem, kwestię tutaj tej widoczności, nie wiem, porów, czy tam, tak po prostu chciałam wypróbować tonik yy, też z tej firmy. Byłam ciekawa, bo mam inny produkt z tej firmy, nie jestem zadowolona, byłam ciekawa, jak to właśnie będzie w kwestii tonik, toniku. Chociaż ja i tak jestem bardziej zwolenniczką wszelkich hydrolatów i takich tego typu rzeczy yy, jako zastępca, yy, no zamiast toniku. Tak więc y, ja nie potrzebuję jakiegoś, nie wiem, kryjącego podkładu, ja nie potrzebuję jakichś takich rzeczy, więc y, u mnie wszelkie jakieś takie lekkie formuły, lekkie krycia to po prostu sprawdza się idealnie, także y, ja w ogóle często teraz y, chodzę sobie w ogóle bez podkładu, tylko jak coś tam, nie wiem, jakoś niedoskonałość, to po prostu, nie wiem, korektorem czy coś, po prostu żeby skóra sobie odpoczywała. Y, ale jeżeli już podkład, podkład, no, no coś na całą twarz, to właśnie ten produkt, ponieważ jest właśnie taki lekki, ma bardzo fajny, dla mnie idealny, jaśniutki kolor, ja mam w tym kolorze najjaśniejszym. Ja jestem zadowolona zarówno z tego C C, jak i B B z serii Bell Hypoallergenic, jak i też B B z serii klasycznej, już kiedyś pokazywałam. No i już wzięłam typową kolorówkę. Jeżeli chodzi o policzki, to ulubieńcami są róże TheBalm. Ja już kiedyś pokazywałam TheBalm, to jest w sumie jeden z moich naj, najbardziej zdenkowanych róży. No nie wiem, czy widać, ale chyba trochę widać, że już on ma wręcz już wgłębienie. Yy, świetny taki, ja zresztą, o, no ile widać, no trochę pewnie widać. Yy, mam go na policzkach. On jest taki fajny, yy, bym powiedziała, taki bardzo dziewczęcy, urokliwy, taki właśnie uroczo, pastelowo, różowy. Natomiast drugi to jest seria Instant, to jest kolor y, Swiss Dot i to już jest taka bardziej brzoskwinia. No i sobie go wypadł mi na nogę, no nie, zaraz to, zaraz to sobie ulokuję z powrotem. Ym, oba świetnie napigmentowane, super się rozcierają, super się utrzymują na twarzy yy, i oba są matowe, ale nie wyglądają jakoś sucho i naprawdę super się to wpracowuje i super po prostu utrzymuje się efekt cały dzień. Nie mam nic, nic im do zarzucenia i tak jak niektórzy uważają, że najlepsze są róże z Maka, ja mam róż z Maka i zdecydowanie lepiej pod każdym względem sprawdzają się te róże z TheBalm. O ile rozświetlacz TheBalm, y, Merluminizer leży nieużywany, nie lubię go, o, o tyle te właśnie róże TheBalm y, doskonale mi się sprawdziły. I